Witam Was w kolejnym filmie na Elektrośmieciarzu. Dzisiaj przyszedł czas na kolejną budowę serwera, a dokładniej odbudowę. Jak możecie zauważyć, mamy tutaj wielkiego białego kloca. Może zanim go otworzymy, pokażę Wam, jak on wygląda od przodu. Mamy tutaj napęd DVD, stację dyskietek, parę diod razem z załącznikiem oraz klatek na dyski. Myślę, że obudowa jest w miarę przyzwoita. Odkręćmy ją. Niestety nie mam jeszcze szyn, ani odpowiedniej długości szyn z szuflad do szafy, aby przerobić je na szyny do szafy rack i zamontować ten serwer w normalny sposób. Niestety trzyma się on bardzo prowizorycznie. Dzisiejszy upgrade będzie dotyczył dosyć sporej części, gdyż wymienimy dysk na 5 nowiuszych dysków, wymienimy również zasilacz oraz w zasadzie całą jednostkę centralną. Od czego zaczniemy? W sumie to nie mam pojęcia. Nie tak dawno zmienialiśmy tutaj kartę sieciowe, a dokładnie wyciągaliśmy jedną z nich, aby przełożyć ją do serwera Minecraft. Rozpocznijmy może od wyciągnięcia karty graficznej. Ona z nami zostaje, gdyż nie mam innych kart graficznych, które są niskoprofilowe. Karta sieciowa również z nami zostaje. Płyta główna i procesor będą musiały stąd wyjść. Odepnijmy na początek zasilacz, który też kończy dzisiaj swoją służbę w tym serwerze. Nie był on zamontowany, a dokładnie zakręcony, żeby przewód EPS zasilania procesora dostał. Nie był to również jakoś specjalnie dobry zasilacz. iBox, cokolwiek to jest, przymocowany na taśmie dwustronnej, żeby jako tako się to trzymało. Wymienimy go dzisiaj na Fortrona, który pomimo, że teoretyczną moc ma o 50 W mniejszą, jest zdecydowanie od niego cięższy. Na razie zostawmy zasilacze w spokoju. Taśmy nie będą nam potrzebne, szczególnie że pozbywamy się dzisiaj stacji dyskietek, a napędu optycznego nie będziemy podpinać, a raczej podłączać, czy jakkolwiek chcecie to nazywać, gdyż ponieważ nie będę na tym serwerze czytał żadnych płyt. Windows jest już zainstalowany na nowych dyskach z pendrive'a i swoją drogą serwer będzie działał pod kontrolą Windowsa Server 2019. Najnowsza serwerowa wersja Windowsa. Taśmy teraz też muszą jakoś wyjść. Kabelek SATA, on się nam jeszcze najprawdopodobniej przyda. Podoba mi się, w jaki sposób porty SATA są umiejscowione na tej płycie głównej. Ta płyta główna najprawdopodobniej skończy w jeszcze innym serwerze, chociaż nie jestem pewien, czy go skończymy, czy go w ogóle zbuduję. Chłodzenie będzie potrzebne do nowej maszynki, więc je wydostańmy. W środku działał Pentium 4. Jeden rdzeń, dwa wątki i uwaga, uwaga, ten serwer, działając na Windowsie Server 2008 R2, był moim routerem. <laughs> Także trochę dziwny i trochę, jakby to powiedzieć, stary sprzęt, ale o dziwo spełniał swoją rolę. Hostował również VPN-a, ale przy większym ruchu potrafił się grzać, co objawiało się bardzo głośnym odgłosem wentylatora na procesorze.
Zawsze się śmiałem, że serwer mi próbuje odlecieć. Niestety wentylatory, które tutaj są montowane, są przez większość, a w zasadzie przez cały czas wyłączone, gdyż ponieważ są za głośne, a póki szafa rackowa jest w moim pokoju, a nie przeniesiona do osobnego pomieszczenia, do osobnej, no piwnicą tego nie można nazwać, dokładniej jest to wejście na strych, to nie mogę sobie pozwolić na zbytni hałas. Chociażby w takich momentach, kiedy coś nagrywam, byłoby to po prostu słychać, już nie mówiąc o życiu wśród serwerów, które by tak ciągle hałasowały. Wykręćmy może wszystkie te śrubki. Wyciągnijmy jeszcze pamięć RAM. Nie wiem, czy będzie nam potrzebna. Mamy tutaj 4 gigabajtowe kostki. Zobaczymy jeszcze, co będziemy wkładać do nowej płyty głównej. Płyta główna, stara. Swoją drogą, bardzo fajna płyta. Byłaby naprawdę świetna, jeżeli by wspierała nowsze procesory dwurdzeniowe, Pentiumy. Pentiumy, co ja mówię, Core 2 Duo i tym podobne CPU, ale niestety nie wspiera. Jak to mówiłem na jednym z filmów, jeżeli utniemy końcową część slotu PCI Express krótszego, możemy włożyć dłuższą kartę. I tutaj nie ma w ogóle tej blokady, więc jeżeli weźmiemy na przykład kartę graficzną na PCI Express razy 16, możemy ją włożyć do slotu razy 8. No i karta powinna działać. Nie będziemy tego jak na razie robić. Płytę główną zabiorę w bezpieczne miejsce. Jak mogliście już zauważyć, tamta płyta główna nie miała zaślep na tylny panel wejść-wyjść, ale z tą płytą szczęśliwie udało mi się zyskać również tą zaślepkę. Nowa płyta to, uwaga, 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 Asus P5 QD Turbo z procesorem Intel Core 2 Quad Q9550, 4 rdzenie, 12 MB cache'u, 2,83 GHz. Płytę razem z procesorem udało mi się wylicytować razem z innym sprzętem za 50 zł i film, w którym sprawdzam sprawność tych podzespołów, macie gdzieś w karcie w tym miejscu. A teraz zamontujmy płytę do obudowy. Płyta główna na miejsce. Ok, to nie zahacza o płytę, więc nie będzie nam przeszkadzało. Bierzemy śrubki, oszczędzimy ich trochę, a dokładnie jeżeli dobrze liczę 4. Więc teraz zastanówmy się, albo nie. Najpierw zamontujmy chłodzenie. Do wyboru mamy, uwaga, uwaga, takie dwa intelowskie chłodzonka. Wydaje mi się, że pójdziemy z tym większym. Jest to komputer, który ma działać cały czas, przynajmniej w teorii, więc lepiej na chłodzeniu nie oszczędzać, szczególnie że wentylatory się nie będą obracać przez jakiś czas jeszcze. Doczyśćmy wszystko, szczególnie cooler.
Okej, wydaje się, że jest wystarczająco dobrze. Przyszedł czas na pastę termoprzewodzącą. Pytanie, w co inwestujemy? Thermal Grizzly czy Thermal Grizzly od Chińczyków? Dobra, nie ma co marnować. Idziemy w chińskie rozwiązanie. Wydaje się to być odpowiednią ilością. Wszystkie piny na właściwe miejsce. Załóżmy to tak, żeby logo Intela było w odpowiednim miejscu, przynajmniej gdyby ten komputer był montowany w zwykłej obudowie. Swoją drogą właśnie zauważyłem, że w tym miejscu jest miejsce na wentylator, a wydawało mi się, że tu jest po prostu pusta kratka. Dobrze wiedzieć, że możemy tu jeszcze jedno śmigiełko założyć. Pamięć RAM. Mamy do wyboru kości giga. Wszystkie z kości są gigabajtowe. O prędkości 800. Ok, po prostu wszędzie włożymy kości z 800. To wydają się być te same ramy. Te trafią do żółtych slotów. Zamontujemy te kostki. Trochę się różnią kolorem PCB, ale to nie szkodzi. Wartości są te same, naklejki podobne. To się wydaje być uzbrojone. Zamontujmy kartę sieciową. Jak widać, ta obudowa była przewidziana tak samo jak ta obudowa z serwerem Minecraft. I nie jest ona zaprojektowana do takich płyt głównych, chociaż może jest, gdyby tutaj puścić odpowiedni koszyczek, ale raczej chodziło o to, żeby płyta główna była mniej więcej dotąd, a tutaj był backplane, expander, płytka rozszerzająca, która by tutaj nam dała dwa sloty na pełnowymiarowe karty. I teraz pytanie, co z kartą graficzną? Tutaj weszło, ok, będę mógł się do tego złącza podłączyć, więc jest dobrze. Zanim przejdziemy dalej, musimy się zająć tym. Rozumiem, że przewód nie dostawał do przodu, ale bez przesady. Co tu się stało? Dlaczego ten kabel jest taki gruby? Zeszło samo, to nie jest zalutowane. Ale przynajmniej mamy całkiem dobry kabelek. Wydaje się być w 100% miedziany. I teraz ściągnijmy tą taśmę izolacyjną. Tego bezpośrednio przylutować niestety nie możemy, gdyż nam to nie dostanie. Ale możemy użyć mojej ukochanej skrętki. Więc pora kable rozizolować i to przylutować. Okej, szczęśliwie udało się zarobić, co prawda w nie najlepszy sposób, ale przynajmniej przewodzik, który to teraz wszystko spina, nie jest jakimś grubym miedzianym czymś. Oraz teraz dodatkowo musimy przedłużyć te przewodziki, a przynajmniej ten i któryś z tych. Udało się zrobić przedłużkę dla diody sygnalizującej włączenie komputera. I teraz na tym paneliku mamy 4 diody oznaczające pracę dysku. Wydaje mi się, że zajmiemy diodę pierwszą HDD1, która to wtyczka HDD LED 1 i 2. To nie ma uziemienia. Uziemienie jest najprawdopodobniej tutaj, więc będzie to HDD 3 albo 4. Tego się jeszcze być może dzisiaj dowiemy, tylko sprawdzę najpierw multimetrem, który tych przewodów to masa. Więc wykorzystałem przewodzik czerwony i niebieski. Uwaga, uwaga! Skończyłem. Może to nie wygląda najlepiej, chociaż jest kolorowo.
Także mogło być gorzej. Weźmy to z naszej drogi i przykręćmy ten przedni panel, trzymając kciuki, że nic nie zepsujemy po drodze jeszcze. Udało się. Ok, więc teraz te trzy przewodziki przepuśćmy przez to coś do zarządzania przewodami. Te trzy mają przejść naprzód, także tędy. Teraz całą wtyczkę do płyty i zostało upchać jeszcze te przewody w jakiś w miarę sensowny sposób. Jest wystarczająco dobrze. Pozbądźmy się stacji dyskietek. Jest ona przykręcona tylko na jednej śrubce. I teraz uwaga, uwaga. Stacja dyskietek wysuwa się. Stacja Samsunga i napęd DVD LG. Stację połóżmy na razie na dół. Teraz przyszło zadanie na wyciągnięcie wszystkich tych klatek, gdyż każda z nich, plus jeszcze miejsce w stacji dyskietek, będzie zapełnione dyskami. Dysk Samsunga, 160, jak się nie mylę, gigabajtów. Dysk wyszedł z sanek i rozpocznijmy montaż nowiutkich dysków. Są to 500 gigabajtowe modele WD, więc umieścimy go w ramce. Pora teraz to wszystko powsuwać, ale zanim to, musimy odkręcić backplane, który tutaj jest. Jest to backplane SAS, więc nam się nie przyda. Szczególnie, że nie mam jeszcze, i to dobrze albo i niedobrze, żadnych dysków na SAS. Widzimy tutaj oprócz loga Samsunga dwa złącza SCSI, czy ja wcześniej ciągle mówiłem backplane SAS i złącza SAS? To jest backplane i złącza SCSI. A dyski na SAS są całkiem przyzwoite i fajne do tej pory i dalej używane w serwerowni. Na stałe zamontowany będzie dysk, który trafi tutaj, więc dysk numer 1, dysk numer 2, dysk numer 3, a w zasadzie 4, piąty dysk. Okej, robi się dużo ciekawiej. Pora na kable SATA. O, chyba że zamontujemy teraz zasilacz. Nie, przeprowadźmy najpierw kable SATA. Co teraz? Zasilacz powinien być przykręcony tutaj. Ok, widzę te śrubki. Chwila prawdy. No tak blisko, a tak daleko. Jakby go przesunąć tutaj, no to powiedzmy, że trochę działa. No ale to tak niestety wyglądać nie może. Czyli musimy go zostawić w ten sposób, w tym ułożeniu. Bez przykręcenia do czegokolwiek. Chociaż udałoby się go przykręcić chociaż tutaj. Przykręcimy się tutaj z odrobiną taśmy izolacyjnej, żeby na pewno na płycie głównej zwarcia nie zrobić, dopóki nie zrobię właściwej przedłużki. Ciągle nad tym pracuję. Zasilacz przynajmniej trochę jest przykręcony. Pora na zasilanie płyty głównej. Zasilacz w tej konfiguracji będzie tworzył odrobinę przepływu powietrza w tą stronę, ale nie będzie to dużo. Co teraz, co teraz, co teraz? Te przewodziki. Jeden tutaj i podpinamy dyski. Dopnijmy przewód zasilający.
I włączmy sam zasilacz. Chyba możemy testować, czy to działa. Więc uwaga, uwaga, czy to będzie sukces? Nie działa. Światło przygasło. Ok, tutaj zasilanie również jest. Więc może jest źle podłączony power switch. O! Ruszyło. Czy diody się świecą? Ok, świecą się. Czy będziemy mieli obraz? Uwaga, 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 uwaga. Diody się świecą. Mamy to! Dobrze. Zobaczmy, czy raid zostanie poprawnie wykryty. Windows się zbutował. Przynajmniej bootuje, więc wygląda na to, że wszystko działa. Zostało mi przykręcić wentylatory. Zróbmy to teraz w oczekiwaniu, aż Windows się zbutuje. Przykręcimy je, ale nie będziemy ich podłączać. Szczególnie, że chyba żaden nie dostanie do wtyczki. Mamy Windowsa, mamy 2 TB w RAID 5, czyli możemy stracić jeden dysk.
Mamy również lepszy zasilacz, RAM został bez zmian, ale za to mamy również zdecydowanie lepszy procesor, co na pewno nam pomoże w tym, co ten serwer robi, <laughs> czyli zarządzanie całą moją siecią, kilka innych spraw. Dzięki za oglądanie tego odcinka Elektrośmieciarza, do zobaczenia w następnych. Bye!